Spotykamy się w tych nietypowych okolicznościach, aby zaakcentować Narodowe Święto Niepodległości i chociaż symbolicznie uczcić tych, którym zawdzięczamy naszą wolność. Wiersz Leopolda Staffa Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą. Recytuje Natalia Kopańska.
Leopold Staff, Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą. Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą. Łańcuch twych kajdan stał się tym łańcuchem, na którym z lochu, co był twą stolicą, lat 100 własnym dźwignęłaś się duchem. Nie przyszły ciebie poprzeć karabiny, nie wiodły za cię bój komety w niebie, ni z Jakubowej stąpiły drabiny w pomoc anioły. Powstałaś przez siebie. Dzisiaj wychodzisz po wieku z podziemia, z ludów jedyny ty, lud czystych dłoni, co swych zaborców zdumieniem oniemia, że tem zwycięża jeno, że się broni. Ducha wspomnieniem ich ci nie rozsierdzę. Żyłaś miłością, nie zaś zemsty żołdem, choć serce twardsze masz niż Flandrii twierdze, co ci przyznano nowym pruskim hołdem. Ty, broniąc siebie wbrew wszelkiej nadziei, broniłaś jeno od czarnej rozpaczy wiary, że wolność, prawo, moc idei nie jest czczym wiatrem ust, ale coś znaczy. Duchową bronią walczyłaś i zbroją, którą pękał każdy cios obuchem, więc dziś myśl każdą podłóż ziemią swoją i każdą ziemi swej pędź nakryj duchem. Żadne cię miana nadto nie zaszczycą, co być nie mogło przez wiek twą ozdobą. Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą, lecz czymś największym, czym być można, sobą.
Utwór Skrzydła połamane w wykonaniu Karoliny Kruk.
Jadą husarze od pracy z połamanymi skrzydłami, które jak garb ogromny skrywają pod płaszczami. Teczki w spoconych rękach trzymają tak kurczowo, jakby w nich były zwinięte sławne chorągwie bojowe. Każdy, aby się żyło, dosiada własnej biedy. Na gorsze się zmieniło, byle się, bracie, nie dać, byle się dzień przewalił i drzwi ze sobą zatrzasnąć, dzieciom ze skrzydeł ocalić małego piórka jasność, a te skrzydła połamane, deszczem, ogniem wysmagane, a te skrzydła jeszcze grają, jeszcze polskie pieśni znają. A te skrzydła jak sztandary niepodległej starej wiary jeszcze mają blask, jeszcze mają blask. A te skrzydła okrwawione, w tylu bitwach poranione, choć zmalały, spopielały, jeszcze siły nie straciły. Jeszcze są jak dawniej były, jeszcze skrzydła dawnej wiary mogą unieść nas.
Dziś mamy wolną i niepodległą Polskę. Polskę, o którą walczyły całe pokolenia Polaków, oddając w tej walce częstokroć wartość najcenniejszą – swoje życie.
Obchody święta 11 listopada to właśnie nasz hołd dla tych wielkich, często bezimiennych bohaterów, a zachowanie ich pamięci jest naszym moralnym obowiązkiem. Zawdzięczamy im to, że możemy się kształcić, mówić po polsku, realizować marzenia, żyć w wolnej ojczyźnie. Karolina Kruk w utworze Takie miejsce.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód nasz pępek świata, nasz biedny kraj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić. Ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos umieli rzucić swój życia los. Za ojców groby, za 3 maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadchodzą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj. Jest nasze miejsce, to nasz kraj.
Musimy pamiętać, że wolność nie jest dana raz na zawsze. Trzeba ją stale zdobywać na nowo, jak nauczał święty Jan Paweł II. Warto też przypomnieć słowa prymasa tysiąclecia, księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego. Otrzymawszy wolność, trzeba pamiętać, że ma być użyta do dobrego. Te mądre słowa, szczególnie nam młodym, powinny zapaść głęboko w serca. Wiersz Antoniego Słonimskiego Polska w interpretacji Natalii Kopańskiej.
Antoni Słonimski, Polska. I cóż powiedzą tomy słowników, lekcje historii i geografii, gdy tylko o niej mówić potrafi krzak bzu kwitnący i śpiew słowików. Choć jej granice znajdziesz na mapach, ale o treści, co je wypełnia, powie ci tylko księżyca pełnia i mgła nad łąką, i liści zapach. Pytasz się, synu, gdzie jest i jaka? W niewymierzonej krainie leży. Jest w każdym wiernym sercu Polaka, co o nią walczył, cierpiał i wierzył. W szumie gołębi na starym rynku, w książce poety i na budowie, w codziennej pracy, w życzliwym słowie, znajdziesz ją w każdym dobrym uczynku.
Utwór Marka Grechuty Ojczyzna. Ponownie w wykonaniu Karoliny Kruk.
Gdy pytasz mnie, czym ojczyzna jest, odpowiem, czyś chociaż raz chodził po rynku w Krakowie, czyś widział Wawel, komnaty, krużganki, miejsca, gdzie przeszłość dodaje ci sił. Z tej historii wielkiej, dumnej, z władzy mocnej i rozumnej, czerpię dzisiaj wiarę w kraju dobry los. Króla dzwon, co kraj przenika, mowa skargi, wzrok Stańczyka, przeszłość wielka wzniosła, to ojczyzna twa, to ojczyzna twa. Jest jeszcze coś, co ten kraj różni od innych, w uszach ci brzmi. Od najmłodszych lat dziecinnych wypełnia place, ulice i domy. Znajomy zgiełk, twoja mowa, co lśni pięknem wierszy Mickiewicza, powieściami Sienkiewicza, z mowy jak ze źródła czerpiesz siłę swą. Mądre bajki Krasickiego, poematy Słowackiego, Przeżyć swych bogactwo, to ojczyzna twa, to ojczyzna twa. I dzisiaj ty żyjesz w kraju tak bogatym historią swą, mową, sztuką. Te trzy kwiaty trzymasz w swych rękach i jak schedę pokoleń muszą wciąż kwitnąć, by kraj dalej trwał. Bez historii, mowy, sztuki, bez mądrości tej z nauki, naród się zamieni w bezimienny kraj. Dziś ojczyzna jest w potrzebie, czeka ciebie, wierzy w ciebie. 1000 lat historii patrzy w serce twe. Masz obronić co najlepsze, by służyło Polsce jeszcze. Liczy na twą pomoc dziś ojczyzna twa. Dziś ojczyzna twa.
Dzisiejszy patriotyzm nie wymaga od nas ofiary krwi na bitewnych polach, ale bycia dobrym Polakiem, który sumiennie wykonuje swoje obowiązki, szanuje ojczyznę i jest odpowiedzialnym obywatelem w stosunku do siebie i innych, zwłaszcza w obecnej sytuacji pandemii. Dziękujemy za uwagę i życzymy przede wszystkim dużo zdrowia, ale również radosnego przeżywania Święta Niepodległości w gronie rodzinnym.